Dzień dobry, cześć, witam z tej strony FanSim. Słuchajcie, weekendowo albo nawet można powiedzieć wakacyjnie. Tak, wakacyjnie witam Was serdecznie w kolejnym odcineczku, słuchajcie, Operatora 112. Zapraszam serdecznie do oglądania i słuchajcie, dzisiaj od razu na samym początku tej dzisiejszej rozgrywki, tak zwanego dyżuru w Operatorze 112, czyli tutaj dysponowaniu różnych jednostek do różnych zdarzeń, chciałbym Wam, słuchajcie, powiedzieć, że chciałem odblokować, ponieważ mam dostępne 3 punkty, słuchajcie, które mogę wykorzystać na odblokowanie kolejnych obszarów. Przypominam, że gram w mieście Warszawa, stolicy. Słuchajcie, i mam na przykład w Żoliborzu dostępny jeden punkcik, jak również jeszcze mi zostaną dwa. Praga Północ, słuchajcie, i w tym momencie, widzicie, odblokowują się kolejne, kolejne, kolejne. I tak można tutaj całą tą mapkę dosyć sporą, bo aż prawie do lotniska w Modlinie, tutaj z tej strony, a tutaj Góra Kalwaria, czyli droga numer 50, kto zna Eurotraka, tutaj, o, tu jest droga numer 50, aczkolwiek tutaj widzę, że aż tak daleko to nie sięga. Dobra, słuchajcie, wybrałem 3, jeszcze mi zostanie Wola, ale Wola aż 4 punkty potrzebuję, to następnym razem. Tak, czyli obszary są już wybrane. Tutaj mamy oczywiście mapę dostępnych jednostek dostępnych obszarów tak naprawdę w tym momencie. Widzę, że tutaj mi coś też delikatnie chyba doszło. Natomiast mam do wydania 622 tysiące. Z tego, co tutaj pamiętam, tutaj też po tej stronie się troszkę działo. Jakiś może by dodać nową jednostkę, słuchajcie. Chyba jakąś będę mógł sobie kupić. Są nieoznakowane pojazdy, ale to strasznie dużo kosztuje. Znaczy tamta to jeszcze w miarę 300 tysięcy, ale myślę, że radiolkę taką z dwoma tutaj osobami mógłbym dorzucić. Do tego przydzielimy rezerwowych posterunkowych dwóch. Proszę bardzo. I tą jednostkę sobie teraz tak, jak ją się tutaj ustawiało? Przypomnijmy sobie, ona mi już w ogóle gdzieś znikła. Tak a propos, nie, ona jest tutaj, dobra. Jednostka już jest, a jednostka już jest, tylko teraz słuchajcie, tu jest kierowca, tu jest driver. Jak to się przydzielało, słuchajcie, jak to się przydzielało, <laughs> już teraz po prostu nie pamiętam.
No nic, na razie to zostawię i teraz jeszcze może coś by tutaj wymyślił z jedną jeszcze jakąś karetką pogotowia. Taką zwykłą, tak zwaną karetkę podstawową, 200 tysięcy. Myślę, że ona jest spoko. Karetka podstawowa. Tak, jeszcze sobie ją zakupię. Mamy tutaj i medyków, i kierowców. Za 15 tysięcy. O kurde, drogi gościu. Dwie osoby tutaj można w sumie, chociaż trzy nawet. Trzech ratowników, lekarza. Chociaż nie, to nie jest lekarska. Więc zrobimy sobie ratownika medycznego. I jeszcze jednego ratownika medycznego. Dobra. Czy jeszcze może jakąś jednostkę straży będę w stanie kupić? 150 tysięcy mi zostało. Kłada. Kład ma mało wody, tak naprawdę, nic mi tutaj nie da. Jest jeszcze motocykl medyczny. Ewentualnie motocykl policyjny, 84 tysiące. Jeszcze sobie kupię jeden motocykl. I teraz tak, kierowanie 90, 15 tysięcy. Stać mnie. Dobra, i tyle chyba. Co, dwóch policjantów na motocyklu? Będzie jeździło? Posterunkowy tutaj, może tego. Pies jeszcze nawet jest, robot, spoko. Sierżant, pan sierżant jest. O! Dawaj sierżanta, będzie i sierżant. Gitarka, dobra. Mamy już nowe jednostki. Nowe jednostki mamy. Aha, teraz można sobie je poprzemieszczać. Ten motocykl bym dał tutaj. On się tutaj będzie ścigał. Tutaj mam motocykl. Dobra, tu jest kareteczka. Spoko. A ta? Gdzie ona jest? Pokaż mi. Aha, ona jest tutaj. To nie, to byśmy ją dali gdzie indziej. Może ona się przydać tak. Tu jest jedna. Tu jest jedna. Tutaj jest chyba szpital. Dobra, damy dwie tutaj. Po tej stronie, jedną po tej stronie. Tak patrzę, czy mniej więcej w każdym rejonie coś jest do ogarnięcia. No dobra, chyba tyle, tak? Tu są jednostki pościgowe. Czerwone okulary ma <laughs> na motocyklu, spoko. Dobra, to chyba tyle, no. Startujemy. Dobra, to lecimy. Proszę bardzo, mamy incydent, leci karetka. Tutaj przedawkowanie narkotyczków mamy.
Poszły konie po betonie. Proszę bardzo. I już kolejna. Nielegalne wyścigi. Jedziemy. Dawaj. Proszę bardzo. W pościgu. Oho, kolejne zdarzenie mamy. Pieszy potrącony przez samochód. Dobrze. Myślę, że sobie policja na motocyklu poradzi. Tutaj mamy kradzież pojazdu. Co by tutaj wysłać? Jest jakiś motocykl. Dawaj. Motocykl dosyć szybko zapierdziela, to może sobie da radę. Dobra, tutaj mamy porzucony bagaż. Tutaj jest jakaś jednostka policji. Dobrze, tutaj też coś się dzieje. Alarm pożarowy. Dobra, znowu policja. Wykroczenie parkingowe. Ciekawe, o co chodzi. O, jaki korek jest, zobaczcie. Ja pierdziu. O, strzelanina jest. O kurde. Grubo, dawaj. Jedziemy, dawaj. Jednostki ze dwie policyjne. Tu się też coś dzieje. Uwięzieni w windzie. No to już jedziemy. Potrzebny jest transport medyczny. Wysyłamy karetkę tam. Potrzebny transport. Aha, policyjny transport. Dobra, dobra, dobra. Już ci wysyłamy. Dobra, jest coś policyjnego tutaj? Dawaj, kieszonkowiec. Pościgu. Kurde, tyle jednostek mi tutaj potrzeba. Dawaj. Odbieramy połączenie.
112, what's your emergency?
Stuck in an elevator. Help.
Dobra, adres proszę podać.
What's the address, ma'am?
Toruńska 46. Dobra, tu musi straż podjechać. Ile osób?
Hello?
How many people?
No pytam się, ile osób utknęło? 4 aż? Dobra, wyślę strażaków.
Okay, ma'am, I'm sending the firefighters to help you. Please, stay calm.
Just hurry. I can't take it anymore. Bye.
They'll come as soon as possible.
Dobra, cześć.
Goodbye.
Cześć koleżanko, bye bye. Dobra, co my tu jeszcze mamy? O, tu się coś dzieje. Dobrze sobie tutaj karetkę przyniosłem. Atak nożownika.
Custody. Requesting transport.
Znowu jakaś sprawa, przemyt narkotyków. Co tutaj mam z policyjnych wozów? Tutaj mamy.
In pursuit.
Dobra, jedziemy. Tu się też coś dzieje. Atak kwasem. Ale chamstwo. Atak kwasem. To już naprawdę musi być grubo. Słuchajcie, dobra, mamy pożar, mamy pożar. Dawaj jednostkę tutaj. Uszkodzony. Nie, to nie pożar. Ciekawe, czy ta jednostka sobie... Płonący budynek. Nieźle, nieźle. To jest jednostka taka, która troszkę nie zareaguje mi. Trochę mi policyjnych wozów mi brakuje. Ale dobra, wyślemy. Poszukiwania. Proszę bardzo, wysyłamy patrol policyjny. Mamy kolejne zdarzenie. Alarm pożarowy, wyślemy taki samochodzik. Tutaj też jest pożar. Dobra, tu jest jakaś jednostka. Dawaj.
Tutaj mamy medyka. Mamy śmigłowiec, więc niech leci. Tu jest pożarowy, więc tu jest jednostka, proszę bardzo, uszkodzony hydrant. I tu jest picie alkoholu w miejscu publicznym. Jest motocykl, może sobie ogarnie. Kolejny pożar, proszę. O, jak daleko. Pożar w parku. I nie lubię takich rzeczy, bo to się może rozwinąć.
112, what's your emergency?
Zobaczymy.
Help. My girlfriend needs help.
O, dziewczyna potrzebuje pomocy. Dobra, adres.
Where are you? I need the address.
Olenderska? Olenderska 58. A co się stało?
What happened to your girlfriend?
She's unconscious.
Unconscious. Dobra, kareteczka leci. Jest nieprzytomna.
All of them.
Zaszyła tabletki.
We had a fight.
Ole grubo. Dobra, pokłóciliśmy się. Kłótnia?
You had a fight?
Earlier over the phone.
Wcześniej przez telefon.
I came back home and found her like this.
Aha. Ale ty jesteś niedobry, koleżko.
Just help her.
Dobra, jakie tabletki?
Sir, do you know what kind of pills she took?
Antipsychotics.
O, psychotyczne.
She's been taking them for a week or two.
Przeciwpsychotyczne. Dobra. Puls?
Is she breathing? Does she have a pulse?
She's breathing, but her breath is very shallow and fast.
Oddycha. Dobra. Jest płytki i szybki.
I'm not sure, but I think her pulse is weak.
Puls jest słaby. O. Dawaj, czekajcie. Symptomy, opakowanie, wysyłam karetkę.
I'm sending the ambulance, sir, but you need to help her before they get there.
Okay, what should I do? Hurry.
No to może pozycja boczna ustalona.
You need to make sure she doesn't get worse. Do you know the recovery position?
Yes, 1 second.
Dobra, karetka już sobie tu śmiga do niej. A, jaka to jest ulica? Tutaj.
What now?
Olenderska 58. Czy wymioty prowokować? No, można spróbować.
You should make her vomit to make sure there are no pills left in her stomach and wait for the ambulance. Check up on her all the time. The ambulance should be there soon. She's going to be fine.
Ciekawe, czy to pomoże, czy nie. <laughs> Zobaczymy.
Okay. Oh my god.
O, dobrze.
Hurry up.
Dobra, jedzie już, jedzie już. Już się nie denerwuj. Tutaj coś mamy. Mamy motocykl, może ogarnie. Tu też jest jakaś jednostka, proszę bardzo. Tu już wysyłamy. Przemoc w rodzinie. Oj, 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 nieładnie. Kradzież w sklepie. A tu dewastacja własności publicznej. Mamy coś jeszcze policyjnego tutaj? O, tu jest jakiś samochodzik. Dobra, tu się coś dzieje. Oho, ho, ho, ho. Pożar w budyneczku mamy. O, tutaj jest jakaś jednostka. Może to ogarnie.
Dobra, dawaj, robimy pościg. Motocykl szybko sobie ogarnie, poradzi. Mam nadzieję. Oczywiście. Nie zawsze to bywa. Płonący budynek. Potrzebujemy medyków. Już jadą. Dużo się dzieje dzisiaj, widzę. W tym dyżurze. Tutaj też mamy jakiś incydent, niestety. Zepsuta sygnalizacja świetlna. Tu są poszukiwania. Potrzebna jest i policja, i... Kurde, tu jest policja wolna. Niech jadą.
112, what's your emergency?
Mamy kolejne połączenie. Jakie zagrożenie, proszę pani?
What's the emergency?
Ktoś śledził. Jesteś ranna?
Are you hurt?
I suppose I'm not.
A przypuszczasz tylko. No to... Czy jest ktoś z tobą?
Is there anyone with you?
What? Why? No, I'm alone.
Aha. Czy to jest żart?
Is this a joke?
No to gdzie jesteś?
Where are you?
Ryżowa 95. Dobrze, wysyłam pomoc.
Okay, hold on. I'm sending help as fast as I can.
Dobra, dobra, tutaj mamy policję, można wysłać. Dobra, mamy kolejne zgłoszenie. Już wysyłamy. Atak nożownika. Będzie potrzebna też karetka. Mamy kolejne zgłoszenie, ale kurde, policji mi brakuje tutaj w tym miejscu. Tu jest jakaś radiolka. Fałszywe dokumenty. Proszę bardzo, nieprzytomna osoba, karetka leci. Dobrze, co tutaj jest? Potrzebny transport policyjny. No to tutaj można wysłać. Tutaj jeszcze jest jedna radiolka do kieszonkowca. No, żeby tu się ten pożar nie rozwinął. On potrafi. Dobra, proszę bardzo, poszukiwanie zaginionej osoby. Coś jeszcze nie ogarniamy tutaj. Tam chyba już jedzie policyjny wóz. Dobra, sprawa jest rozwiązana, ale gitarka. Gniazdo szerszeni. Wyślemy cysternę, chociaż trochę tak nieciekawie. Oho, ho, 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 ho. Już się coś dzieje. Brakuje wody im. Dobra, słuchajcie, co my tutaj dalej mamy? Mamy coś takiego. Tutaj będzie potrzebna straż, brak prądu. Bardzo prąd potrzebny musi być. Picie alkoholu w miejscu publicznym. Ale jak to? Ale o co chodzi? Dobra, ciekawe, czy ja kłada do gniazdo szerszeni jestem w stanie wysłać.
112, what's your emergency?
Good morning to you, sir.
Good morning, good morning.
I'd like to
No co byś chciał powiedzieć, stary? Dawaj tutaj karetkę.
Sir, you'd like to what?
Send an ambulance. Quick.
No ale co się dzieje?
Sir, what's going on?
She's strangled.
Uduszona? Udusił babę? Kurde, ale gość. Udusił ją. Uduszona?
You did what?
Oh, shit. Oh, God. Oh, shit.
Oh shit. Gdzie jesteś? Dobra, może go namierzymy najpierw.
Sir, where are you?
Oh, you slut! She's deceiving me.
O, jaki gość! Ty zdziro! Gdzie jesteś?
Sir, where are you?
Lokalizacja troszkę długo im to zajmuje. No i chyba nam się rozłączył typek. Chyba on się nam rozłączył. Słuchajcie, a tu cały czas wpływają nowe zgłoszenia. Powiem wam, że tutaj jest grubo dzisiaj na tym dyżurze.
Further orders.
Dobra, tu jest jednostka. Jest i pogotowie, dawaj. Strasznie tych dużo spraw policyjnych, a mało radiolek jest do ogarnięcia tego wszystkiego.
Returning to base. Awaiting orders.
Dobra, tu są jakieś karetki. Już wysyłamy. Tu jest policja. Tu jest też karetka. Mam jakąś wolną. Tu jest wolna.
Roger.
Amputacja kończyny, ale grubo. Atak serca. Jezu, co tu się dzieje? Niesamowite, kurde. Dobra, coś tutaj jest wolnego? Jest.
Awaiting orders. Going there.
Wysyłam. Dobra, jakieś pożary? Do ogarnięcia. Płonący budynek. Wysyłamy. Kolejne zdarzenie, proszę bardzo. Uwięzieni pod gruzami? Nie żartujcie. Dobra, płonący śmietnik, taki mały pierdzielek wyjedzie sobie. Ten będzie gonił. Stłuczka to może jechać taki. Mamy coś medycznego tutaj. Śmigłowiec jest, dawaj. Śmigłowiec, udar mózgu, to szybciutko. Potrzebny transport medyczny, jest karetka.
Going back to base.
Już jedzie do ciebie. Coś jeszcze, sprawa rozwiązana. Tu już straż jedzie. Tu karetka chyba śmiga do ciebie. Powrót do bazy. A raz zobaczymy, co tu jeszcze się będzie działo.
Going back to base.
Powrót do bazy. O, tutaj już kareteczka śmiga. A, minus 3, kurde. Potrzebny transport policyjny. Już jedzie do ciebie. Dobra, tam jest ogarnięte. Tak. To dzisiaj chyba nie będzie tak najgorzej.
Going back to base.
O, śmigłowiec szybciutko chyba ogarnie, tak mi się wydaje. Potrzebny transport medyczny, już do ciebie. A nie, tutaj już jedzie do ciebie, spoko. Potrzebny transport policyjny, też już jedzie.
Going there.
Coś jeszcze? Ja się pytam. I o zdrowie pytam. Dobra, oho, tutaj jeszcze coś nam wynikło.
Next case.
Dobra, już jedziemy.
Receiving. On my way.
Rowerzysta potrącony przez samochód.
Case resolved.
Jakieś jeszcze zdarzenia nieogarnięte?
Case resolved.
Sprawa rozwiązana, chciałem powiedzieć. A tu?
Awaiting further orders.
Kurde, minus 3, patrzcie, znikło mi no. Sprawa rozwiązana. Szkoda, bo kilka tutaj zdarzeń nie ogarnąłem. Jak gdyby no nie zdążyłem. Co tu się dzieje, że nie mogą sobie poradzić z tym? Tutaj trzeba więcej tych jednostek może wysłać, co? Dawaj tutaj.
Awaiting orders.
Jedziemy. Bo to w zasadzie chyba ostatnia akcja, która mi została. A nie, jeszcze tutaj. Jeszcze tutaj coś wisi, widzę. Tam już karetka dojeżdża, także ostatnie zdarzenia, widzę, są kończone tutaj. O, dobra, tu już jest sprawa załatwiona, gitarka. Tutaj zresztą też i tu jeszcze policja dojedzie. Nie, no niestety kilka nie udało mi się. Ewidentnie widziałem, jak znikały tutaj te cyferki. No niestety. Także uważajcie na wakacjach na siebie, kurde, żeby nie dochodziły do takich dziwnych spraw jak tutaj. No tutaj dzisiaj naprawdę były jakieś dziwne, dziwne akcje, dziwne historie. Raport ze zdarzenia. Słuchajcie, dobra. Tutaj chyba sobie poradzą. No i to będzie chyba wszystko w tym dyżurze. Nie było najgorzej, ale też dużo rzeczy zostało ominiętych przeze mnie. Robimy podsumowanie. Kieszonkowca ominąłem. Zobaczymy co... Kieszonkowca też ominąłem. One chyba dosyć szybko niestety znikają. Alarm przeciwpożarowy. Tutaj też niestety też się nie udało. Poszukiwanie uciekiniera. Porzucony bagaż. Także kilka widzicie. Oj, tutaj. Atak padaczki niestety też minus 3. Rowerzysta potrącony przez samochód i nieprzytomna dziewczyna. No naprawdę nie było za wesoło. Kilka awansów chyba będzie. Proszę bardzo, co ten za krew ma? Co on chyba ranny był? Tak, ranny. Ci awansowali, a ten jest ranny. No i mam 359 tysięcy. Punkty kariery 2. Słuchajcie.
You can now assign a Additional dispatchers to your districts. The dispatchers will help you send units to incidents on their own, leaving high priority tasks for you.
Można przypisywać dodatkowych dyspozytorów do swoich dzielnic. O! Zobaczcie, dyspozytorzy pomogą ci przez samodzielne wysłanie jednostek do incydentów, pozostawiając ci zadania o wysokim priorytecie. No to jest zajebista informacja.
Go to the districts panel to recruit and assign the dispatchers.
Przejdź do panelu dzielnic, aby rekrutować, przydzielać dyspozytorów. O! To od razu zobaczymy sobie. Tutaj mamy dzielnicę. I dzielnice, które mi stwarzały, powiedzmy ten Ursynów, mi trochę jednostki, statystyki. Okej. A, i widzicie, tu są dyspozytorzy, 21 tysięcy. Okej. Super. Co bym sobie jeszcze ogarnął? Tutaj też ten dystrykt taki jest dziwny. Na Wawrze też bym sobie dyspozytora jakiegoś przydzielił. Jeszcze mi w zasadzie został jeden. Gdzie tu się jeszcze coś dużo dzieje? Tu może, nie? Tak się zastanawiam, czy czasem sobie nie wziąć takiego dystryktu. Wawer, dobra. Tylko widzę, że chyba nie wszystkie mogę. Nie, chyba nie wszystkie mogę. Dobra, jeszcze spróbujemy sobie przydzielić tutaj. To jest Włochy są, tak? Włochy. I tutaj jeszcze mi został jeden. O, trzech dyspozytorów. No patrzcie, tego w wcześniejszych wersjach gry, jak również w poprzedniku tej gry, czyli w operatorze 911 nie było. Przynajmniej ja nie widzę. Widzicie, teraz jak się najeżdża tutaj na dystrykt, jest gościu, który zarządza tym rewirem. Także zostaną mi po prostu inne. Super sprawa, ekstra. Zajebiście. Rewelacja, no po prostu zobaczymy, jak będzie dalej. Słuchajcie, punkty kariery. Mam 4. Jak się okazuje, mam 4 i od razu dzisiaj już bez zastanowienia odblokowuję sobie po prostu wolę. Tak. Tak to na dzisiaj, słuchajcie, wygląda. Także na dzisiaj, moi drodzy, to jest wszystko. Bardzo Wam dziękuję. Trzymajcie się bezpiecznie na wakacjach, wyjeżdżajcie, odpoczywajcie, relaksujcie się, bo jeszcze tego czasu mamy sporo, ale jednak trzeba robić to z głową i w miarę bezpiecznie. Co zresztą tutaj widzicie, sytuacje się generują różne dziwne historie, ale pewnie też no nie wszystkie, które w życiu się mogą zdarzyć. To tyle z mojej strony. Ja Wam dzisiaj bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, zapraszam na odcinki i a te najlepsze chyba serie, czyli live'owe, słuchajcie, z różnych fajnych symulatorków. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!